Geek Girls Carrots to społeczność kobiet kochające nowe technologie. E, Jako organizacja e, tworzymy i organizujemy warsztaty w Warszawie, a także w czternastu miastach w Polsce.
Prezentujemy dzisiaj aplikację na urządzenia mobilne, na smartfony z systemem iOS i Android. Pozwala w łatwy sposób zamówić najbliższą taksówkę. Pasażer wie, z jakim kierowcą jedzie, za ile on przyjedzie, widzi go na mapie, zna jego imię i numer telefonu.
E, Rafał Grudziądz z tej strony, reprezentuję pracownię architektoniczną osiem jeden dwa kropka p l. E, Razem z moją żoną projektujemy budynki nowoczesne, tak samo nowoczesne wnętrza. E, Specjalizujemy się w domach jednorodzinnych. E, Temat ten nas bardzo fascynuje, ponieważ jesteśmy w stanie zaprezentować i zaproponować klientom coś niesamowitego.
Dzień dobry, nazywam się Michał Pierzchalski. Nasze stoisko, w naszym stoisku reprezentujemy firmę K P, Krajową Agencję Poszanowania Energii i portal architektoniczny Architektura Info. Prezentujemy tutaj możliwości kamery termowizyjnej oraz nasz prototypowy, modelowy budynek innowacyjny, zeroenergetyczny.
Głównym założeniem naszej wystawy było pokazanie ścieżki projektowania, e, która prowadzi do ostatecznego efektu, jakim jest e, powstanie budynku.